Cześć ósmoklasiści! Jesteście teraz pewnie przed ważnym wyborem w waszym życiu. Mamy tu na myśli wybór szkoły średniej, czyli nowej ścieżki edukacyjnej. Warto więc zastanowić się oraz wybrać taki kierunek, który naprawdę Was interesuje oraz taki, który będzie w stanie zapewnić Wam stabilną oraz przyszłościową pracę.
Jeszcze 2 lata temu byłyśmy w tym samym miejscu, co wy teraz. Miałyśmy te same wątpliwości i obawy. Jednakże od zawsze naszą pasją było podróżowanie, poznawanie nowych kultur i ludzi. Zdecydowałyśmy się wybrać kierunek technik organizacji turystyki.
Branża turystyczna bezustannie się rozwija, dlatego zarówno my, jak i Wy mamy pewność, że w przyszłości znajdziemy tam pracę. Oprócz tego jest to kierunek, który daje nam mnóstwo możliwości rozwoju.
Oprócz wiedzy teoretycznej, którą tutaj zdobywamy, mamy możliwość poszerzania naszej wiedzy poprzez różnego rodzaju kursy, na przykład kurs animatora. Jest to kierunek dla osób odważnych, kreatywnych i nie bojących się nowych wyzwań.
Możemy zapewnić Wam, że jeżeli wybierzecie nasz kierunek, otoczymy Was opieką. Zarówno my, uczniowie, jak i nasz nauczyciel, pan Adam Łukasik, który bezustannie nas motywuje oraz wspiera.
Myślę, że rozwiałyśmy Wasze wszystkie wątpliwości i że wkrótce spotkamy się na korytarzu szkolnym.
Do zobaczenia!